Cześć, ja jestem Dave, witam Was na moim kanale. W tym filmie pokażę Wam, jak zastartować komputer z systemem Windows 8.1 w trybie awaryjnym. Przedstawię Wam trzy sposoby konfiguracji. Najprostszy sposób zostawię na koniec filmu, ponieważ będę musiał nagrać to kamerą zewnętrzną. A zatem przejdę do działania. Kieruję kursor na prawą krawędź ekranu. W zakładce wybieram ustawienia. Następnie poniżej klikam zmień ustawienia komputera i z lewej strony przechodzę do aktualizacji i odzyskiwanie. Ponownie na dole odzyskiwanie i na głównej stronie w dolnej części znajdziemy uruchamianie zaawansowane. Po przyciśnięciu uruchom teraz komputer się zrestartuje i wyświetli Wam dodatkowe opcje wyboru trybu uruchomienia awaryjnego. Łatwo jest zapamiętać, jak przejść tutaj do tych ustawień, ponieważ zawsze wybieracie opcje znajdujące się na samym dole. Drugą możliwością jest przejście do okna konfiguracji systemu i są na to dwa sposoby. Otwierając panel sterowania, kieruję kursor w lewy dolny róg ekranu, naciskam prawy przycisk, pojawia się menu startu i wybieram panel sterowania. Następnie system i zabezpieczenia i narzędzia administracyjne. Na końcu wybieram konfiguracja systemu, naciskam dwa razy i pojawia się okno. Krótszym sposobem jest skorzystanie z komendy. Ponownie otwieram menu startu, tym razem korzystając z przycisku Windows plus X i wybieram tym razem uruchom. W okienku wpisuję komendę msconfig i naciskam OK. W ten sposób bezpośrednio przechodzę do okna konfiguracji systemu. W górnej części znajdziemy dodatkowe zakładki. Interesuje nas rozruch. Naciskam i poniżej znajduje się opcja rozruchu. Wystarczy zaznaczyć okienko bezpieczny rozruch, następnie zastosuj i OK. Pojawia się zapytanie, czy chcemy uruchomić ponownie komputer teraz, czy zrobimy to później. I zostaje trzecia metoda.
Moim zdaniem najprostsza i najłatwiejsza do zapamiętania i wykonania. Kieruję kursor na prawą krawędź ekranu. W zakładce naciskam ustawienia, następnie naciskam raz zasilanie i w tym momencie na klawiaturze przyciskam Shift. Nie puszczając przycisku Shift, klikam uruchom ponownie.
Pojawiają się dodatkowe opcje. Interesuje nas rozwiąż problemy. Naciskam. Następnie ustawienia uruchamiania i po prawej stronie uruchom ponownie. I komputer zastartował się w zaawansowanym trybie startu. Mamy możliwość wyboru trybu awaryjnego. U mnie niestety wygląda to tak jak Windows 7, ponieważ ja mam dwa systemy na swoim komputerze i troszeczkę pomieszany ten boot record, ale osoby, które korzystają z Windows 8.1, na pewno będą miały niebieski ekran i troszeczkę inaczej będzie to u nich wyglądać. Przypuszczam, że opcje są takie same wyborów, tak, trybu awaryjnych, z tym, że przy każdym z opisów będziecie mieć możliwość przyciśnięcia na przykład F1, F2, F3, F4. Więc prawdopodobnie to tak będzie u Was wyglądać. Ja naciskam Escape, ponieważ nie będę startować komputera w tym trybie. Pojawia mi się opcja wyboru startu komputera, tak, z któregoś z systemów. Jak widzicie, to jest Windows 8 i Windows 7. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam, cześć.